Yo, cześć, siemanko widzowie, dzisiaj was witam na pierwszym poradniku na tym kanale. Tym razem wam pokażę, jak się pozbyć tego, potrzebujesz to kontrolera do tej gry. Czyli często uważany przez graczy jako największy problem, więc też się z tym trochę zmagałem i chciałbym wam też pomóc, jeżeli moi widzowie mają też taki problem. Pierwsze, co robimy, to tutaj mamy na przykład strzałeczki, nie? Strzałeczkami się przesuwa. Enter się akceptuje. Więc teraz tak. Strzałeczkami przesuwacie do Fortnite'a lub tam inne gry, które gracie. Klikacie Enter. Wam to wchodzi. Teraz jak się załaduje, to zrobię cięcie przez ten czas. Dobra, teraz będę trochę do was, widzowie, głośniej mówił, bo mi muzyka z Fortnite'a leci. Więc teraz wystąpiła wam taka informacja. I tą informację klikamy po prostu byle jaki klawisz. Na przykład Enter, jeszcze raz Enter. A nie, teraz myszką. Teraz myszką klikacie w to logowanie. Pokazuję wam, kim jesteście. Nie możecie pokazywać, że macie pada przy sobie. Klikamy Enter i pad pozostaje nadal wyłączony. Loguje nas. Pad nadal nie jest włączony. Ten też nie. Tylko jest włączona klawa i myszka. Pad cały czas jest włączony. No, widzicie, jesteśmy ten i nie pokazuje nam nigdzie, że potrzebujemy kontrolera do tego. Ja was żegnam. Nara. Puu.